Dzisiaj na rybach byłem z Łukaszem. Fajnie połowiliśmy, fajny był dzień. No, Łukasz ma pierwszego jesiotra. Na razie malutki, ale zawsze. Dzisiaj mam przygotowane dwie mieszanki. Jedną słodką, drugą taką bardziej rybną. Kulki wanilia, marcepan.
Jest rolka.
No, Łukasz ma drugą rybkę już.
W międzyczasie jeden jesiotr siedzi już w kołysce. Czeka na sesję, a Robert znowu pakuje.
Czeka na sesję. W nocy było około 2 stopni i jesiotry się ruszyły.
Ruszyły.
Jak na razie ładnie.
Panie karpie, pan pakuje.
Masz, trzymaj. No i mamy dublecik. Jak to na Grębowie bywa. Łukasz dzisiaj łowi ciągle jesiotry, ja karpie.
Tak jakoś mnie polubiły.
Dwa, znaczy jednego dopiero udało mi się wyciągnąć, dwa spiąłem. A Łukasz z jesiotrami się bawi w najlepsze.
Bawię się, są bardzo waleczne.
Który to już Łukasz?
Trzeci.
Trzeci.
Trzeci jesiotr, tak.
Ale dopiero półtorej godziny łapania, 3 jesiotry w półtorej godziny nie jest źle.
Najlepiej biorą na kanapkę, ja ci mówię.
Łukasz musi mieć siłę do łowienia. Dzisiaj jesiotry upodobały sobie śledzia. W ogóle na kulki nie chcą brać za bardzo.
O stary, gratulacje.
I na federka.
Złota rybka. I szczęśliwy.
Złota rybka. Nie mogę nic zrobić. Znaczy nie chcę stracić ryby, nie chcę się z nią szarpać, bo jest ładna ryba. Na razie nawet nie wyskoczyła ani nic.
No, jest. Łukasz, złapałbyś coś innego niż jesiotra.
Tak? Ale wiem dlaczego.
Bo nie założyłeś śledzia.
I wiecie, my je tak łapiemy, wpuszczamy je w taki worek specjalny i co jakiś czas Robert albo ja nakładamy na hak, wypuszczamy i wrzucamy.
I wrzucamy.
To nieprawda, że tu tyle jest ryb.
Tak, ale kolejny kurde. Taki karpiszonek.
Spoko było. U mnie to najczęściej jesiotry. Parę karpików, no ale w zdecydowanej przewadze to jesiotr u mnie żerował. Chociaż i tak się na niego nastawiłem. Przynętą, na którą najbardziej się sprawdzała na tego jesiotra. To był śledzik, śledzik na raz Lisnera. <laughs> I to bez ściemy, mówię wam szczerze, że...
Jak, Łukasz, damy radę coś zjeść dzisiaj, czy nie bardzo? Którego wybierasz? Tego mniejszego czy większego na patelnię dajemy?
Ładne sztuki, ładna walka i szybciutko.
Ładne sztuki. Fala jest duża na zbiorniku, ale jesiotrom to nie przeszkadza. Minus 2 stopnie rano, jak najlepsze biorą.
I znowu szczęśliwy łowca.
Yeah!
Okej. Super.
Ładny karpik, kolejny.
Pięknie.
O, ładny. Ja na początku próbowałem na kulki łapać jesiotry, no to złapałem tylko jednego, a w tym czasie Łukasz już miał 4, 3 albo 4, już nie pamiętam. I ja się jak tylko przerzuciłem na śledzika, od razu się no szybkość brań zwiększyła.
Szczęśliwy łowca. Pięknie. Super. Ale piękne łuski. Super ryba. No i Robert, łowca karpi.
No ja za to łapałem karpie, tak na dystansie 80 metrów. Nie chcieliśmy, znaczy no ja rzucam tak na 80 metrów, dalej gdzieś nie rzucam, więc chcieliśmy tak te ryby skupić na tych 80-90 metrach maksymalnie. No tak powiedzmy, że może nawet mi się udało, bo było kilka tych karpi i nawet na początku z niezłą częstotliwością te ryby brały, więc nie narzekam.
Praktycznie na trzy wędki nieraz był odjazd.
No.
Ciężko było się połapać co i jak. Jak brała, to brała na wszystko. Wyjazd super, nie?
Spoko, jak zawsze na przystanku, zawsze jest fajna atmosfera, fajnie można połapać. Nigdy tutaj nie wróciłem bez ryby.
Jak połapać i się wyłapać, to można się wyłapać.
W jeden dzień,
A konkretnie.
a konkretnie.
Tak.